Ano, wiedziałaś, że są nowe rzeczy w Brookhaven. Dzisiaj Wam je pokażę. Cóż, pierwsze rzeczy są w tym pudełku. Klikamy na nie. Możecie sami sprawdzać, że to jest prawda. Są nowe rzeczy tutaj, w tym pudełku. Sprawdźmy każdy rozdział. Tutaj nie ma. Tutaj też nie. No cóż, na razie nie widzę. To było, ale ta szcze- tej szczeliny nie było. Nawet nie wiem, po co ona jest. No i to chyba było. I tutaj ja mam... Tutaj to było. Tutaj wszystko było. Tutaj nic nie dodano. Mm. Tutaj dodali dwie rzeczy. Nie wiem, czy ja, bo telefon dodano. Tutaj można komuś zadzwonić. A tutaj nie wiem nawet, po co to jest. Chyba aby wybrać prezydenta. Nie wiem. Tutaj nic nie dodano. Ja bym coś dodała, jakiegoś nowego pieska fajnego, że można było go przebierać, ubierać, zmieniać kolor psa. Tutaj do, nic nie dodali. Dość dużo dodali. Ja bym dodała w każdym. Tutaj dodali parę rzeczy. O, zaraz pokażę. Tu dodano taki stolik. No, tutaj i można go oczywiście pomalować. Na przykład na piękny taki różowy stolik będziemy mieli. I taki stolik też można mieć, też pomaluję, e, można go pomalować. I też e, są tutaj dużo rzeczy. Taka półka, też można ją pomalować, ale nie będę. <laughs> Takie lusterko małe jest, no takie. I też y, tutaj jest takie lusterko, które można sobie postawić na przykład tutaj i się w nie patrzeć. Nie umiem równo postawić lusterka, więc przepraszam najmocniej. Yy, dobra, to więcej nic nie dodano, tak myślę. Ale dodali chyba tu dodano jeszcze. Tamte leżaki jeszcze dodali, widzicie? Tutaj dodali dość dużo rzeczy, tam, mm, teraz tutaj, tam, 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 tam. Włączę wam muzyczkę, no bo nie chcę mówić.
エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったし。ね。
あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。あ。
To było wszystko, co dodano w tym pudełku, ale teraz pokażę, co dodano najlepsze, co mi się najbardziej podoba.
Idziemy do, na lotnisko. Tutaj wchodzimy i pierwsze sprawdzimy jeszcze raz. No i teraz, teraz sprawdzamy chwila. No dobra. Mm, I mamy tutaj, no, no dobra, sprawdziłam jeszcze raz, czy na pewno nic więcej nie dodali. Tutaj e, wszystko widziałam, nic nie dodali. Tak, e, tutaj pierwsza taka czerwona karta. Dodali ją. Schodzimy tutaj na dół. Tutaj i podchodzimy do tych drzwi. I tutaj mamy taki samolot, jet. Dach mogę zamknąć i otworzyć. Tutaj samolot, on jest bardzo szybki. Można przelecieć przez cały Brookhaven gdzieś za parę sekund. Można go oczywiście pomalować. I jedziemy teraz. To lotnisko mi się podoba, bardzo fajne jest lotnisko, bo było takie nudne, małe lotnisko, zwykłe. Już nawet nie pamiętam, jakie było, ale takie dwieście, dwieście kilometrów jest ten samolot. Kochani, powiem wam jedną rzecz, że w sobotę, w, nie w tą sobotę, nie dzisiaj w sobotę, tylko w kolejną sobotę będę miała zawody i pokażę nareszcie swoją twarz. Doczekaliście się i no, gdzieś za tydzień pokażę swoją twarz. Taki domek zwykły, chyba w Brookhaven, nie zwracajmy uwagi na tą dziewczynę, można do przedszkola. No, dobra. I Brookhaven chyba zrobiono, kiedy była jakaś wojna, no bo tutaj jest taki dużo jakichś z rozwalonych chat. I tutaj, o, mogę zmienić za trzy sekundy, dwa i jeden. Mm, ja sobie zmieniam chatę. Mm, jest taka. Mam nawet garaż, ale ta chata jest bogata. Nie mogę po prostu. E, tutaj mamy coś takiego, coś takiego. Popatrzcie, kochani, a wiecie, że tam na dole jest taki like i subskry- subskrypcja. To tam proszę kliknijcie. Jakiś chłop tam stał i, i wszyscy zaraz jak włazi jakaś baba różowa. Trudno. Slay. Um, pierdzioch jakaś, yy, taka baba. Wow, widzicie? Ale się stało coś. Dobra, wyleciała. Ym, Wow, ale ja tutaj wleciałam, ale tutaj w Brookhaven są takie... Uj, ja spadłam jak coś w prawdziwym życiu. Z łóżka prawie spadłam. Um, no. Domy nic nie dodano nowego więcej. A więc jeśli Wam się podobało, mówię, tam jest like, tam jest subskrypcja. W kolejnym odcinku pokażę, jak zrobić więcej skinów niż ile tam jest, chyba siedem. Dobra, i tam klikajcie, tam na dole subskrypcja, komentarz, like. No, mam nadzieję, że Wam się podobało i na, y, tyle na dzisiaj. Oglądajcie wszystkie moje odcinki. Mój kanał jest fajny i dużo ciekawostek o Brookhaven tam jest. A więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Daję Wam trzy sekundy, tylko trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że subskrybowałeś mnie. Cóż, ale pokażę swoją twarz za tydzień. O, no, dobra. I wszystkim pa pa. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Le- poproszę o lajka i subskrypcję.